Jeśli lubisz pyszne gotowanie, to kuchnia BEKO F S E sześćdziesiąt dwa sto dwadzieścia D W spełni Twoje wymagania. Klasa energetyczna A pozwoli Ci zmniejszyć zużycie energii i zaoszczędzić na rachunkach. Kuchnia BEKO to ekonomiczny wybór. Dzięki wyjątkowej funkcji termoobiegu w piekarniku możesz być pewien, że każde Twoje danie zostanie idealnie dopieczone. Ta funkcja zapewnia odpowiednią cyrkulację gorącego powietrza, które dosłownie otula naczynie, zapewniając mu najlepszą stałą temperaturę z każdej strony. Ten model posiada także wygodną funkcję zintegrowanej zapalarki. Wystarczy, że naciśniesz pokrętło, przytrzymasz je i przekręcisz, a płomień sam się zapali, bez potrzeby używania zapałek lub zapalniczki. Kuchnia BEKO F S E sześćdziesiąt dwa sto dwadzieścia D W. Ciesz się funkcjonalnością i przyjemnym gotowaniem dla siebie i bliskich.